Here comes the ready or not. Here comes the boys from the south. Here comes the ready or not. How you like me now? I say, here comes the ready or not. Here comes the boys from the south. Here comes the ready or not. How you like me now? I say.
Siema, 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 tutaj Greenpeace Ecology, witam w czwartym odcinku Głosu Polskiego Backyardu. Moment, ja to już nagrywam po raz enty, nie, trzeci, dobra. Nie owijając bawełnę, zaczynamy od P X W Royal Rumble, walka numer jeden, Demencjusz Wolski kontra Abdullah the Hercules. Walka, przyznam szczerze, trzymała bardzo wysoki poziom i nie powiem, że nie, że nie oglądało mi się jej przyjemnie. Walkę wygrał Demencjusz Wolski. No i jedyne zaskoczenie jakie było, to to, że Demencjusz był heelem, a Abdullah był face'em, ale no cóż, trochę głupio chyba Abdullah w sumie przegrał, bo to przez telefon i szybki roll-up. Ale dla, dla obrony tej sytuacji powiem, że to było jakieś zaskoczenie, a to jest przede wszystkim najważniejsze. Walka numer dwa, Matt Blazer kontra Nightmare. To jest walka, która powinna walczyć o miano walki roku. Cały storyline, otoczka była mua, perfekto. Walka... Jak to walka? Nawet muszę powiedzieć, to chyba najlepszy one fall w historii one fall na polskim backyardzie. Mogę tak za-, za-, zarzucić taką teorię, bo naprawdę to było warte świeczki. No, jakby to był Extreme Rules match, to bym nawet przybił walkę Terego Shadowa z Black Jokerem. I oczywiście, żeby nie było... Nie... Ale co w sumie później powiem. Albo nieważne, dobra. Walkę wygrał Nightmare i muszę przy-, przyznać, że dobrze, że wygrał tą walkę Nightmare, mimo że wolę Blazera od Nightmare'a, to wypromuję właśnie tego drugiego pana. No i walka wieczoru. P X W Championship. Black Joker kontra Luke C-Rex. Czasami macie tak, że wolicie, żeby wygrał Hell niż Face, tylko dlatego, że Hell wam się wydaje lepszy niż Face. Czy... Chodzi mi o to, że Luke C-Rex byłby lepszym heelem niż Face'em, ze względu na te, ten zangliściały język. A Joker w tym momencie wydawał mi się, mimo tych środkowych palcy, bardziej, bardziej sympatyczny, lubiany niż Luke C. Co ja gadam? Black Joker nie. Chodzi po prostu, jakby to ująć, po prostu wolałem Black Jokera, no w sumie to samo co w walce poprzedniej. I już w tym miejscu tak się nie zastanawiam, czy może C-Rex by miał story z Demencjuszem, bo to ba- bardzo do siebie pasują. Demencjusz, patriota, C-Rex, no tak już niekoniecznie patriota. Czy to jest taki, jak tu powiedział Joker, wyjechał dwa tygodnie z kraju i zapomniał ojczyste, ojczystego języka.
Czy to jakoś tak. Black Joker to akurat powiedział bezpośrednio do niego, ja to mówię ogólnikowo. No i Royal Rumble Match. Zanim zaczniemy w ogóle o, o tym Royal Rumble Matchu, to powiedzmy, jaka jest ogółem zasada Royal Rumble Match. Jest tam trzydziestu, dwudziestu, dziesięciu lub czterdziestu zawodników i co najpierw wchodzi dwóch i co jakiś czas wchodzi kolejny. Generalnie w takich Royal Rumble meczach jest jakaś niespodzianka, szok. Coś, żeby po prostu gały wyszły na wierzch i wypadły wraz z mózgiem. No i powiem, że ten Royal Rumble bardzo dobrze taką walkę, ta, tako, taki mecz pokazuje. Był Pterodaktyl, był sprzedawca hot dogów i był jeszcze jeden facet. Innymi słowy, ten sprzedawca hot dogów i ten inny facet taki był uderzająco podobny do Abdulli Herkulesa. Niestety żaden z tych trzech panów nie wygrał. Ale kto wygrał? Kto był tym jednym, kto się zmierzy z mistrzem P X W na Summer Fight? Tym kimś jest Matt Blazer. Du, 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 du. No i ci-, i ciekawe, jak to będzie wyglądało. Generalny menadżer mistrzem P X W? Będzie ciekawie. Chyba to jest... A nie, nie jest. Mi się... Nieważne. No i też jeszcze może powiedzieć o P X W. A, miało być W S W, ale z przyczyn nie, jeszcze mi nieznanych go nie ma. W sumie jestem ciekawy dlaczego, bo miało być i to byłoby dużo ciekawsze niż ten sprzedawca hot dogów, Pterodaktylo Snake'a mogę jeszcze przeżyć i ten trzeci. Nieważne, przechodzimy do B W N, mojej na chwilę obecną ulubionej federacji. Mówię na chwilę obecną, ponieważ kiedyś myślałem osobiście, że będę, będzie moją najbardziej ulubioną federacją T W F, ale ząb czasu pokazał, że każdy człowiek może się zmienić na swój sposób. Na przykład ten głos polskiego backyardu może być gorszy niż trzeci lub lepszy w tym sezonie. Ale i tak oczywiście lepiej usłyszeć coś świeżego, coś nowego. No i chyba taką zasadą, e, działa B W N. No zaczynamy od przemówienia Morgana Greya i tu muszę powiedzieć, że naprawdę się wystraszyłem. Naprawdę Mor-, po prostu to było takie przekon-, tak, tak potrafi Morgan przekonać człowieka. Nie mówię o tym speechu, co był w B W N. Jeszcze tam, y, potem, y, było jeszcze jedno takie bardziej promo Morgana, które po prostu zmiażdżyło i przy-, przy-, przyznam się, że ono złapało mocno za serce. A ja akurat jestem przewrażliwioną istotą, więc, y, to nie jest zbyt wielkie coś, wielki wysiłek, ale naprawdę Morgan, postarałeś się i całe B W N, czy ten, co renderuje te filmy, też się postarał i wyszło to w ogóle bardzo dobrze. No i zaczynamy od handicap meczu. Znowu B W N pokazuje, że, mo-, że można zaskoczyć. Leorson kontra Sandu Ciorba, nie wiem, czy to dobrze napisałem, i Dragon.
Walka to była taka stricte, no klasyczny, klasyczna walka, walka jak na tygodniówkę i wyszła dobrze. To jeszcze można powiedzieć to, że wygrał Larson i po walce Dragon zaatakował Sandu. Jednak Sandu Dragonowi oddał uppercutem, niczym w Mortal Kombat. Eee, Dragon już tak łatwo się nie podniósł. A Sandu odszedł z ręką ku, się pokazaną ku górze. No i Extreme Rules Match. Czyli to, co zawsze było w B W N, jak jeszcze nie było, jak jeszcze nie było tygodniówek. Morgan Gray kontra C M D. Jerry Punk kontra y, Wade Barrett, jakbyśmy tak patrzyli y, na, na wzorce z obecnego W. Znaczy, można to bardziej nazwać y, Morgana Greya. Nie, no dobra. Nexus chyba byłby najlepszy, bo świetny przywódcy. Chociaż Dean Ambrose. Ale to już. A to już po Extreme, znaczy jak będzie z tym, z Hubertem omawiać Extreme Rules. Jeśli będziemy omawiać, jeśli mu się zachce ze mną omówić Extreme Rules, to właśnie się do tego odniosę, jak nie zapomnę. A mam nadzieję, że, się, że nie zapomnę. Dobrze, walkę wygrał C M D. I to, czego mi brakowało, to no trochę więcej tego hardcore'u. Była krew, była, ale ja oczywiście przyznam, że ja bardziej wolę politykę hardcore bez krwi. Zanim zaczniecie mnie hejtować, ja osobiście też już y, miałem rozwalony nos. Tutaj y, ukłon w stronę też Huberta, bo to on mi ten nos rozwalił. I pff, czy to był wypadek przy pracy? Co tu mogę powiedzieć? No walka była spoko. Wygrał C M D, chyba to się liczy. Chociaż uważam, że powinien wygrać to Morgan. No może dlatego, że nie było, że jak to powiedział C M D tydzień temu, piesków Morgana, ale no czekamy, czekamy. No i teraz czas na W K S W. Ja pamiętam W K S W zanim to było W K S W, jak to było W F W. Oni słynęli z tego, że potrafili zaskoczyć. To mówię na serio. Potrafili zaskoczyć, potrafili zszokować. I na pięćdziesięciole-, na pięćdziesiątym odcinku to było bardzo dobrze pokazane. To nie było takie zwykłe W K S W. To było to W K S W, które podoba mi się najbardziej. Największe skaczki syny, by nie przeklinać, to oczywiście jest przerobione. Największe, naj, największe prokoksy właśnie było na pięćdziesiątym odcinku. To była esencja, to było to, co mi się najbardziej w W F W podobało dzieciakiem będąc kilka lat temu. I naprawdę z, łez, z, z łezką oku, tak ukłonem do wspomnień e, W F W czy tam W K S W. No, zacznijmy może nawet przed galą odbył się Dark Match Electric Kid i Kamil kontra Trooper i Dziku. Dziku. Walkę wygrało Trooper i Dziku.
Jednak warto powiedzieć o jednej rzeczy, na W K S W był stage. To był stage fajny, bardzo, bardzo taki prozaiczny, ale to jest W K S W. Oni muszą zaskoczyć i to zrobili. Zrobili to bardzo dobrze. Możliwe, możliwe, że gdyby to była jakaś tam pro-, profesjonalna, to bym powiedział, że, że też mi się nie podobało. Jednak czegoś mi w tym stage'u brakowało, był taki no pusty. Ale na obronę powiem, że to był chyba pierwszy stage w historii Backyardu. Nie, dobra, pomijając P X W, ale stage był naprawdę, ten pomysł jest na plus. Mam nadzieję, że będzie co tydzień. Dobra, zaczynamy omawiać galę. Pierwsza walka, Elektryczne Dziecię kontra Kamil. Walkę wygrało Elektryczne Dziecię. I chyba tylko dlatego, ponieważ yy, to, jak już mówiłem, W K S W równa się szok. Kamil pokonał Stevena. To nieomalże można było przewidzieć, że może pokonać takiego gościa jak Electric. A tutaj pierwsza niespodzianka. Pierwsza, bo było jeszcze kilka. Jedna tylko mi się nie podobała, znaczy to, jedna to była taka chyba odskocznia od codzienności, ale to już potem powiem. No i druga niespodzianka. Arm Wrestling Match pomiędzy Trooperem oraz Dziku. Tutaj droga, dobra robota dla komentatorów, ponieważ... Yy, znaczy nie, że chciałem to wyśmiać, tylko oni po prostu dodali takiego emocji, takich podrobionych, takiego be-, beki wielkiej, co było naprawdę na plus. Yy, wygrał walkę Dziku poprzez, no, zmyle, o ten, zmylenie, może nie tyle co zmylenie, co po prostu w-, zrobienie przeciwnika w balona w stylu zobacz tam, bum, ręka przełożona. I tutaj po raz drugi wyszedł na ring Kreweta, po raz pierwszy wyszedł na początku gali. Moment. Tak, tak, tak jest. Wszystko się zgadza. No i potem było właśnie najśmieszniejsza rzecz, znaczy najgłupsza i jednocześnie najśmieszniejsza rzecz, jaka mogła być na tej gali. Yy, <laughs> Backstage z, z chudym, który, który, <clears throat> który oprowadzał nas po swojej jakże zacnej toalecie. Muszę przyznać, że to było dziwne. Dziwne i zaskakujące jak całe W K S W, czyli to też jest na plus. I uwaga! Słyszałem, znaczy, słyszałem akurat po fakcie, że na tej gali miał być P L K Damian. To oczywiście jest nieprawdą, chyba nieprawdą, nie wiem jak było naprawdę, ale według mnie to była nieprawda, ponieważ Damian wyraźnie powiedział, że on chce zadebiutować w sierpniu. A z tego co ja pamiętam, mamy jeszcze maj, dwudziesty czwarty, więc trochę miesięcy. Możliwe, że na trening przyjechał, ale w-, wątpię, żeby był na gali.
No chyba. I tutaj właśnie w tym momencie chciałem powiedzieć, chyba że to była ta osoba, co czyściła toaletę, ale wątpię. YouTuber, trzy tysiące subskrypcji. A co robi W K S W? Czyści kible. To byłoby okropne, żenujące i śmieszne zarazem. Ale nie, że wyśmiewam teraz w ogóle. Po prostu W K S W oni lubią zaskakiwać. Musimy się do tego przyzwyczaić. Dobrze. No i teraz walka o pas W K S W. Steven Raven David Master. Walka, no powiedzmy szczerze, przewinąłem ją sobie z dwa razy i końcówka. Bo końcówka to było coś naprawdę dobrego. Steven wziął, miał w ręku coś białego, czy kij biały, uznajmy, że to był kij. Ju-, już miał Ravena wystawionego, a ten go oszczędził. Rzucił kij, co było szokiem. Wbiegł na ring David Master, wa-, wykonał Stunnera, przypiął Stevena do trzech i obronił pas mistrzowski. Gdyby tego pasa nie obronił, straciłby prawo do walki o niego. Tak powiedział Kreweta. Potem było promo Pitero. Tak, chyba wtedy było promo Pitero, który chce zadebiutować na ringu. Taki, powiedziałbym, że akurat on jest bardzo dobrym komentatorem, ma charyzmę, jednak boję się go wsadzić do ringu, żeby się nie okazało to czymś, no żeby to słabo nie wyszło. Po prostu je-, jeśli, jeśli mu dobrze pójdzie, to ja osobiście będę zwolennikiem, żeby zawalczył. Jeśli mu pójdzie słabo, ja i tak widzę W K S W jego miejsce jako komentatora, bo to chodzi mu najlepiej. No i walka wieczoru, walka o pas Wołowa, czyli ważniejszy pas zszedł trochę z karty, na pierwszym miejscu stanął pas interkontynentalny, znaczy pas, pas niższej rangi. Chudy kontra Crazy Collins, mistrz interkontynentalny. Walka, no jak to W K S W, poziom trzymała, tylko trzeba trochę przymrużyć oko. Przymrużyć, bo przewijałem najwięcej razy, bo z cztery. I tu po raz trzeci wszedł na ring Kreweta. Rekord Guinnessa po prostu. Walka, co można powiedzieć o tej walce, że końcówka, znowu końcówka. Zauważyłem, że chyba w większości gal, znaczy prawie wszystkie, znaczy wszystkie nawet walki, bo w walce numer jeden widzieliśmy taki, widzieliśmy na końcówce taki, nie wiem jak to nazwać, no, wziął Electric Kid Kamila za nogi, taki spinning, coś tam, nie, nie pamiętam jak to się nazywa, wykonał. Arm Wrestling to Dziko odwrócił uwagę Troopera, pas W K S W Steven oszczędził Ravena i przypłacił to zwycięstwem, a o pas Wołowa końcówka wyglądała tak, że Kreweta uderzył pasem w Chudego i Collins dobił Chudego po dłuższym czasie, znaczy no długi to nie był, trzy rock bottomy padły.
Więc y, to trochę zajęło i niestety pas, pas miał cały czas, pas trzyma cały czas Collins, a krawata przychodzi heel turn. No i tym akcentem kończę po raz pierwszy bez większych problemów, kończę nagrywać kolejny odcinek Głosu Polskiego Backyardu. A żegna się z wami. <clears throat> Raz, dwa, trzy. Ukochany natury. Wychowany w symbiozie. No i to, co najważniejsze, to co naprawdę największe moje osiągnięcie i nieważne jakim będę mistrzem, jaki pas zdobędę, gdzie będę walczyć. Największe moje osiągnięcie. Głos Polskiego Backyardu. Żegnam się z wami i tradycyjnym, tak już od razu przepowiadam przyszłość, akcentem żegnam się z wami. Zatem let's! Chyba coś jeszcze powinienem powiedzieć? Tak żeby nie było, bo jak już to skończę, to ja automatycznie włączam nagrywanie. Hmm. A, yy, możliwe, że się ukaże gala. Czy walka z mojej federacji, czy mojej federacji, federacji, której występuję. Nie wiem, czy będę walczył, czy nie będę walczył, czy to się okaże. Jak porozmawiam z prezesem. Wie, wiecie, jak to jest ciężko. Czy niektórzy wiedzą, ci co mają prezesów w swoich backyardach. Ci co nie mają, mają tylko dobrego przyjaciela, no to wiedzą, że to jest zupełnie inaczej. Także żegnam się z wami. Do zobaczenia i let's go!
Uh, yeah, that. New West.
Yes.
Come on.
Uh-huh.
Uh.
Huh.
Here we go. Steady gang, steady gang, steady gang, steady gang. Uh, yeah, that. Clack, clack.
Yes.
Clack, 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 clack. Uh, come on. Yeah. Uh.
Yeah. Yeah. Strong on steady, we ready. It's time to ball out.